Posiadanie własnego samochodu wyścigowego to marzenie każdego faceta. Ale jazda! Niesamowite! W tej wyścigówce najbardziej szokująca jest cena. Auto dostarcza wrażeń godnych Formuły 1, a kosztuje tyle, co dobre kombi. Samochodzik robi dużo hałasu, gdziekolwiek się pojawi, zwłaszcza w swoim zwykle cichym, rodzinnym mieście na południu Anglii.
Here in this English village, one of the oldest names in British motoring history has designed a four-wheeler that can accelerate from 0 to 100 k's or 60 mile in just 2.88 seconds.
Tu, w sennym angielskim miasteczku, jedna z najstarszych brytyjskich firm motoryzacyjnych zbudowała furę przyspieszającą do setki w 2,88 sekundy. Ten bolid nie tylko rozpędza się szybciej niż Ferrari Enzo, ale jest też o $1 milion tańszy. To Formuła 1 dla każdego.
So this is a pretty quick one, isn't it?
Ten jest całkiem szybki, prawda?
It is. They're all pretty quick.
Wszystkie są szybkie. Konstruktor Simon Saunders postanowił zbudować wyścigówkę, którą można jeździć na zakupy i którą może kupić każdy.
So this is just for ease of getting in.
To dla łatwiejszego wsiadania i dla bezpieczeństwa.
And security as well.
I'm in tight, I'm in tight.
Simona wspierało stuletnie doświadczenie Ariel Motor Company, jednej z najstarszych firm motoryzacyjnych w Wielkiej Brytanii, znanej ze swoich wyścigówek i motocykli. Każdy egzemplarz jest budowany ręcznie w tej maleńkiej wytwórni w Somerset. Atom jest pierwszym od 27 lat samochodem, który nosi znaczek Ariela. To spartańsko wyposażone auto dla prawdziwego kierowcy, czysta prędkość i czysta przyjemność jazdy.
Okay, ignition on, just press the start.
Włącz zapłon, wciśnij guzik.
Okay,
This is the bit I've been waiting for.
Czekałem na tę chwilę.
Let's go.
off we go.
So this is the fastest car on the road today.
Podobno to najszybszy samochód na drogach.
Acceleration wise, it out-accelerates everything.
Jeśli chodzi o przyspieszenie, zło i skórę każdemu.
Lamborghini, Ferrari, Porsche, all of those just leave them behind.
Lamborghini, Ferrari, Porsche nie mają szans. Swoje imponujące przyspieszenie Atom zawdzięcza małej masie. Pozbawiony drzwi, dachu i szyb samochód waży niespełna 500 kg, co daje mu niezrównany stosunek mocy do ciężaru.
Our power to weight ratio on, say, the supercharged car is way more than any Ferrari.
Ma lepszy stosunek mocy do masy niż jakiekolwiek Ferrari. Do setki przyspiesza w niecałe 3 sekundy.
It gives us the sort of performance 0 to 60 in less than 3 seconds.
Atom nie ma też układów pomagających kierowcy. Simon zrezygnował z nich celowo.
We can quite safely say we haven't got sat-nav, we haven't got anti-lock brakes, we haven't got traction control.
Nie ma nawigacji, ABS-u ani kontroli trakcji, ale w tym wypadku to zaleta. Atoma w 100% prowadzi kierowca.
But with the Atom, that's a positive thing because you've got to drive the Atom 100% of the time.
Auto niczego nie zrobi za niego. To samochód dla prawdziwych miłośników jazdy.
It won't drive itself for you. So it's a real driver's car.
Prawdziwa jazda za umiarkowaną cenę. Atom to minimalistyczne ucieleśnienie magii samochodu.
Anybody who gets out of the car,
Każdy klient, który kończy jazdę próbną, czy jest to zwykły facet kupujący najsłabszą wersję, czy kierowca Formuły 1, a mieliśmy takich całkiem sporo, wysiada z niego z szerokim uśmiechem na twarzy.
from the guy who's maybe buying a standard spec, fairly cheap car, right up to lots of Formula One drivers we've had in the car, everybody always gets out with a smile on their face.
Lekka rama rurowa z pałonkami ochronnymi i czterema podłużnicami zapewnia doskonałą ochronę i jest nawet sztywniejsza niż wymagają normy FIA, światowych władz sportów motorowych. Każdy element samochodu jest odsłonięty.
It's been described as an exploded view in motion, because you can actually see all the parts of the car working.
Ktoś nazwał to ruchomym przekrojem perspektywicznym, bo widać prawie wszystkie podzespoły. Sercem Atoma jest oczywiście silnik. Zaskakuje tym, że nie jest konstrukcją wyczynową, tylko zwyczajnym dwulitrowym, czterocylindrowym z normalnego samochodu.
The thing that amazes me is this is the engine that you would find in a Honda Civic.
Niesamowite, że wkładacie w nie silniki od Hondy Civic.
Yeah, this is a Type S engine.
Owszem, to typ S.
So for most of us, a Honda Civic isn't the performance car that we're looking for.
Przecież Civic w żadnym razie nie jest wyścigówką, więc skąd te osiągi?
So how did you turn it from that into this?
The main thing is weight. I mean, this is probably a third of the weight of the Civic that it came out of.
Sekret tkwi w małym ciężarze. Atom waży 3 razy mniej niż Civic. Silniki występują w wersjach o mocy 160 i 200 koni mechanicznych oraz w 300-konnej wersji z turbosprężarką. Gdyby przeliczyć stosunek mocy do ciężaru, to odpowiednik 1000 koni w Hondzie Civic. Jest tylko jedno miejsce, gdzie można tę moc wypróbować.
You can drive the Atom on the road at the legal limit, but for some of us, that's just never enough.
Atomem można jeździć z dozwoloną prędkością po drogach, ale niektórym z nas to nie wystarcza.
Start her up.
Odpalamy.
Here we go.
Jedziemy. Sprawdzimy, jak ciągnie. Jedziemy motelem 300-konnym i do setki rozpędziliśmy się w czasie krótszym niż to mówiłem.
We're chasing down a Porsche at the moment.
Ścigamy tamtego Porsche.
Let's see what we can do. Like it's standing still.
Jakby stał w miejscu.
Now this car is as comfortable on the track as it is on normal everyday roads.
Auto jest równie komfortowe na torze i na drodze, ale nie radzę jeździć po zakupy w tym stylu.
I tell you what though, you don't want to be driving to the shops this quickly.
Obroty rosną tak szybko, że sześciostopniowa skrzynia biegów nie ma chwili wytchnienia.
This is an everyday road car, but really designed to race.
To zwykły szosowy samochód o wyścigowych możliwościach.
We're going down the straight now.
Wyjeżdżamy na prostą, spróbujemy się trochę rozpędzić.
We're going to top out at some pretty hefty speeds.
Atom może rozpędzić się do 240 km na godzinę. Jedziemy niewiele wolniej. 200 na godzinę.
What an experience!
Ale jazda!
What a rush!
Co za samochód! Redukujemy do trójki i poślizg. Bez ABS-u i kontroli trakcji poślizgi są naturalnym elementem jazdy tym samochodem. Przy takich osiągach nie dziwi fakt, że w tym roku lista oczekujących na atomy podwoiła się. Ariel sprzedaje swój samochód klientom na całym świecie. To było fantastyczne!